Jeżeli my nie zaczniemy wychowywać naszego serca do tego, żeby ono trochę popościło, tylko żeby właśnie wpadło w taki rytm i kult brzucha, to za chwilę powywracamy się na tych drogach życiowych. Potkniemy się o byle co. Trzeba nauczyć serce pościć, bo inaczej nie poradzimy sobie w tym świecie. To nasze serce musi wiedzieć, że czasem czegoś może nie mamy, czy nie będziemy mieli, czy w tym momencie nas nie stać. Bo człowiek dzisiaj popatrzy, sąsiad ma to, ja tego nie mam, wchodzę w klatkę, uchylone drzwi do mieszkania, sąsiadka ma nowy odkurzacz, już tam wchodzę do domu i mężu odkurzacz potrzebowałabym nowy, a mówi nie mamy na odkurzacz teraz. I człowiek żyje w takim rozdrażnieniu serca, bo ktoś inny ma, ktoś inny nie i konflikty się rodzą i głupi odkurzacz jest podstawą konfliktów, nie? Ale po co to? Dzieci zobaczą nową komórkę u kogoś w szkole i, i niedawno dostały pięć lat gwarancji, a dziecko będzie tak używać, że się w trzy dni zepsuła i żeby prosić mamę o pieniądze na nową, nie? W trzy dni poradzą tej komórce. Jak nie będzie postu, to żadna gwarancja na komórkę nie pomoże. Się wszystko zniszczy po to, żeby kolejne rzeczy kupować. Wyrugowanie postu z naszego życia też owocuje takimi bardzo bolesnymi sprawami. Ja osobiście uświadomiłem sobie bardzo mocno w środę popielcową. Znaczy to jest w naszej szkole tutaj niedaleko podstawowej, to jest taka rzeczywistość codzienna, że poniewiera się chleb po korytarzach. W środę popielcową dziś bardzo mocno mnie to uderzyło. Trzeba uważać po niektórych przerwach, żeby nie zdeptać chleba, trzeba patrzeć pod nogi. Całe kromki się walają po, po korytarzu. Brak, zupełny brak szacunku do chleba. I sobie tak myślę, Boże, żeby tym dzieciom kiedyś tego chleba nie brakło, który teraz tutaj tak jest rozwalony. I w tę środę popielcową proszę jednego szóstoklasistę, mówię, proszę Cię, podnieś tę kromkę chleba i zanieś do jadalni, żebyś tak nie, nie poniewierała tym. A to dziecko z obrzydzeniem odwraca głowę i fe, to nie moje, nie podniosę.
Inne wydarzenie, też ze szkoły, piętro niżej, trzecia klasa, pani przynosi marchewki. To jest taka akcja, nie wiem jak się tam nazywa, ale raz mandarynka, raz banan, raz marchewka w ramach tam jakichś witamin do żywiania. I wnosi pani marchewkę w pudełeczkach, kładzie na szafce, no i zostawia i wychodzi. I mam jeszcze połowę lekcji, nie? No i dzieci mówią, proszę księdza, marchewka. Ja mówię, skończymy lekcję, będzie marchewka. Nie, my chcemy teraz marchewkę. Skończymy lekcję, będzie marchewka. Zapiszcie to, co na tablicy. Nie, my chcemy marchewkę. I biorą piórniki i zaczynają ładować o ławkę. O ławkę. Marchewka, marchewka, marchewka. Ja mówię, piszecie, le- po lekcji będzie marchewka. Nie, strajk ktoś rzucił. Nie będziemy pisać. Odłożyli długopisy, zamknęli zeszyty. Powiedzą, że jeżeli nie dostaną marchewki, nie będą pisać. Wyrugowanie postu z życia. Dzisiaj dzieci, młodzież nie jest przyzwyczajona do tego, że trzeba na coś poczekać. Więc jeżeli dziecko przychodzi do ciebie i mówi, mamo, chcę kolejną grę komputerową, a ciebie w tym momencie na to nie stać, to nie zabijaj się za kolej, zdobywaniem kolejnej pracy i pieniędzy, żeby dziecku tę grę kupić, bo to nie jest konieczne do życia, tylko mu powiedz, dziecko, poczekaj miesiąc. Jak mamusi będzie stać, to ci ją kupię. Wychowuj dziecko do postu. Bo dzisiaj robi strajk, bo marchewka. Ale za czym zastrajkuje za dziesięć lat? Nie wiadomo. Więc tej kiełbasy w piątek, której się śmiejemy już, to nie jest taka błaha sprawa. Bo to wychowuje do tego, żeby sobie czegoś odmówić. A dla głębi ludzkiego istnienia, dlatego, żeby być człowiekiem, potrzebny jest post. Post jest bastionem chrześcijaństwa od dwóch tysięcy lat. Jeśli sobie ktoś nie umiał z czymś poradzić, to pościł. Jezus mówił, że na najtrudniejsze sprawy tylko post, modlitwa i jałmużna. Cuda można wyprosić postem. Jałmużną też. Ostatnio <laughs> taki pan mnie pyta, yy, proszę księdza, no post to wiem, co to jest, modlitwa wiem, co to jest, ale co to jest jałmużna? To jest, mam dawać na tacę w kościele czy coś? No nie tylko. Można na przykład, mówię, przygotować żonie kolację. Nie. No tak, mówię, no to jest jałmużna. Można żonie kupić kwiatka. Nie, no teraz się przesadził. Po dwudziestu latach małżeństwa będę kupował, mówię, żonie kwiatka, pomyślę, zwariowałem. Mówię, to jest jałmużna. Nie?
Nieważne, że dwadzieścia lat. Tylko jak dajesz żonie kwiatka, to nie mów, że jałmużna, bo się obrazi. Ale słuchajcie, to są sprawy, które od dwóch tysięcy lat ludziom pomagały żyć szczęśliwie. To czemu my mamy kosztem billboardów i hipermarketów to wyrzucić z życia, nie? Za sto lat się będą z nas śmiać, żeśmy byli głupkami, nie? Że takie rzeczy żeśmy wyrzucili, nie? I ostatnia sprawa to, co mówi też święty Paweł, to, to, to chwała w tym, czego powinni się wstydzić. Kochani, pięć dziesięć lat temu jeszcze to, co było wstydem i grzechem pięć dziesięć lat temu, dzisiaj stawiamy na piedestał i się tym chwalimy. Te rzeczy, które nieraz są grzeszne i wstydliwe, nawet w naszych rodzinach jakieś grzechy czy coś, to ludzie przychodzili, chowali w głębi tego konfesjonału, prosili Boże Miłosierdzie, żeby to ogień po prostu to spalił Bożego Miłosierdzia, a nie wynosił na piedestał i z tym chwalił. Moi bracia mi opowiadają, pracują w Warszawie w dużych korporacjach i mówią, słuchaj, jak się co pół roku nie chwalisz, jak się nie chwalisz, że co pół roku zmieniasz partnerkę życiową, to jest dewiant, to z tobą nie gadają. To, co kiedyś było grzechem i wstydem, dzisiaj przedstawia się jako sukces życiowy. I tak sobie myślałem, Boże, skąd to się wzięło? Skąd to jest? Kiedyś spotykam człowieka, który mówi, księdza, ja nie mam grzechów. Mówię, jak to pan nie ma grzechów? Mówię. Ja się nie mogę wyzbierać co tydzień do spowiedzi, a pan mówi, że nie mam grzechów. A w klasztorze żyję, mówię, to powinno mi być łatwiej, nie? No ja nie mam grzechów, księdza. Nie mam pokus, nie mam grzechu. Dlaczego nie ma pokus? I wtedy dopiero zrozumiałem. Bo dzisiaj pokusę uczyniliśmy potrzebą życiową. Dzisiaj człowiek już nie jest kuszony, tylko mówi, że odczuwa pragnienie, nie? Jest pokusa, to ty myślisz, że to jest potrzeba życiowa i ją realizujesz. No to nie, czyni, nie popełniasz grzechu, tylko realizujesz, zaspokajasz potrzebę życiową. No i rzeczywiście, wtedy nie ma miejsca na grzech, trzeba wyrzucić konfesjonał. Troszkę katastroficzna to wizja, ale nie łammy się, bo przypominam to, co powiedziałem na początku. Jesteśmy uprzywilejowani. Należymy do tych uczniów, których Jezus wziął na tabor.
I chce powiedzieć o tym, co prawdziwe. Chce nam pokazać, co, co jest pokusą, a co jest życiową potrzebą. Chce nam pokazać post jako to, co może uratować nasze szczęście, nasze życie. Dlatego, drodzy, zapraszam Was na tabor. Nie ustawiajcie drzemki. Zobaczcie to, co normalnie przed ludzkimi oczami jest zamknięte. Zobaczcie Jezusa, który jest Bogiem i uświadomcie sobie, że w Jego imię zostaliście ochrzczeni i macie święte prawo przebywać na taborze. Z tego taboru nigdy nie schodźcie. Czego Wam z całego serca życzę. Amen.